It's not forever. It's just a moment we can smile at when we're older. Mm.
Cześć wszystkim, dzień dobry, witam się z wami bardzo serdecznie. W ogóle witamy się z wami w... Co dzisiaj mamy?
Sobota.
Sobotę. Był piękny poranek, zjedliśmy pyszne śniadanko. O, uderzyłam. A teraz zaczął padać deszcz, rozpadała się taka pogoda, że e, jak to się mówi, psa by z domu nie wygonił, a my jedziemy do B J'a i za...
Ale, ale męża na zakupy tak.
<laughs> Ale zahaczymy też od razu polski sklep, bo dawno nie byliśmy już chyba, no właśnie tak się zastanawialiśmy, ze trzy cztery tygodnie na pewno. A dzisiaj mam w planie, żeby znowu popróbować upiec chleb.
Jaki? Bananowy?
Nie, chleb prawdziwy na zakwasie, tylko, mhm, tylko nie, nie, nigdy nie robiłam swojego zakwasu, nie umiem nawet.
Zwykły.
Na pewno to jest bardzo proste, ale ja kupię taki zakwas w saszetce, Delecty chyba, i spróbujemy. Kiedyś próbowałam zrobić ten chleb, to no nie wyszedł, po prostu był jak kamień twardy, niewyrośnięty. Dzisiaj będę więcej czasu w domu, kupię sobie dobrą mąkę, poświęcę na to swój czas i zobaczymy, może akurat wyjdzie.
Dobrze.
Nie? W ogóle się dzisiaj prawie nie malowałam, tylko oczy, puder mi się, podkład mi się skończył, korektory też, także już dzisiaj o.
No Małgorzata, ty już chyba masz tyle lat, że nie musisz się ludziom tłumaczyć, co?
Ale ja się nie tłumaczę, tylko mówię, bo że mi się wszystko pokończyło, Jurek, to znaczy, że pora podjechać gdzieś do jakiejś drogerii i zainwestować kilka złotych w kosmetyki.
Dobrze, Małgosiu.
No, dobra, także my lecimy pierwsze co na zakupy.
Sobie pojedziesz, weźmiesz Emilię, później pojedziecie.
Nie, nie zachce mi się dzisiaj.
No to jutro.
Ale to właśnie dobrze, będę miała przez tydzień, bo na, w następną niedzielę mamy baby shower, więc na niedzielę muszę sobie kupić, ale ten tydzień będę miała taki detoks od kosmetyków.
Dobrze.
W ogóle to jest dziewiąta trzydzieści, a my już jedziemy do sklepu, ze względu na to, że Emila dzisiaj nam zrobiła pobudkę o siódmej rano. O siódmej rano.
Tak. Chcesz opowiedzieć jaką?
E, no, szepnęła mi do ucha, seltzer. To znaczy, że chcę wodę gazowaną i tak się śmiałam do Jurka, bo ona czasami e, robi takie pobudki nam, że tak na przykład kiedyś się e, mówi do mnie, mam, słyszysz jak ptaszki śpiewają? I ja mówię do Jurka, ej, wyobraź sobie, jakby to było, jakby dorośli ludzie zachowywali się jak dzieci, wyobraź sobie, jakby to było, jak ja bym ci takie pobudki rano robiła, nie wiem, szósta na tygodniu i w weekend i budzę cię i mówię, Jurek, słyszysz jak ptaszki śpiewają? <laughs> Na przykład nie wyobraźcie sobie, jak, co by to było, jakby dorośli zachowywali się jak dzieci, nie? Dobra, także my już pod B J-em parkujemy, idziemy po zakupy. I zaraz muszę, bo Emilia coś chce.
A a cat got hit by a car.
Co?
A cow got hit by a car?
No, a cat!
Oh no.
Cat, ups.
And it helped it to learn how to walk again.
Three ninety-nine. Place your item in the tray area.
Ja mam dzisiaj takie babcine buty. <laughs> Dostałam kiedyś od koleżanki, ale są super, nie przemakają. Biedroneczka, ona nie wygląda tak jak e, polska Biedronka. Już wam kiedyś pokazywałam, zwykły polski sklep, ale się Biedronka nazywa. I zrobimy tutaj zakupy w Linden. Tutaj w ogóle dużo Polaków też mieszka. Jeżeli mieszkacie tutaj i szukacie też serwetek do koszyczka wielkanocnego, to jest też jakiś wybór, tylko nie takie haftowane, ale zwykłe, ale zawsze coś. Także tak. Oj, nawet obrusy. Tak? trzydzieści sześć dolarów. Chciałam zrobić szybki haul zakupowy, ale nie wiem, jak to zrobię, bo jest tych zakupów trochę bardzo dużo z polskiego sklepu. Tak na szybko Wam pokażę B J i mniej więcej polski sklep. Za, w B J-u zapłaciliśmy sto trzydzieści za te zakupy dzisiejsze i, e, będą do tego jeszcze dwie zgrzewki duże wody. Jedna zgrzewka ma czterdzieści osiem butelek i dwie, dwie zgrzewki wody gazowanej. Jedna zgrzewka ma dwanaście, czyli dwadzieścia cztery, plus dwadzieścia cztery puszki Sprite i sto trzydzieści dolarów za te zakupy. Czasami będę robiła chyba takie jednak haule, bo dziewczyny mi pisały, że lubią oglądać, bo te produkty się u nas różnią, także szybciutko B J. Duże opakowanie małych pomidorków. To są jedyne pomidory chyba, które ja lubię, bo te wszystkie inne duże są twarde, niedobre. Duże opakowanie miks sałaty, jajka, mleko, co my tutaj mamy? Ogóreczki małe, śmietanka do kawy, duży worek pomarańczy, kukurydza, bo Emilka chciała. Tutaj mamy też nuggetsy, trzy opakowania. Mamy kawę dużą dla Jurka, duży worek, e, chrupek takich warzywnych dla Emilii i popcorn. Ej, jeżeli tu mieszkacie, o, ten popcorn jest przepyszny. W karmelu chyba i w czekoladzie, a nie, to tylko ten w czekoladzie, ale jest pyszny. No i chrupki to ogólnie wiecie, w B J-u też wam mówiłam, tak jak w Polsce Makro, duże, e, opakowania produktów kupujemy. To pora teraz na polski sklep. W polskim sklepie za sto trzydzieści dolarów możemy kupić to. Tutaj mam palemkę, bo zbliża się niedziela palmowa oczywiście, ale moja już była w takim stanie cała rozpadnięta, więc tutaj mam nową osiem dolarów. Taka ładna, mi się najbardziej spodobała, więc taką wzięłam. No i teraz tak, sto trzydzieści dolarów plus jeszcze w tym była też gazetka, którą Emilka ma dla siebie. No i ptasie mleczka wzięliśmy cztery, bo one były na przecenie po dziewięćdziesiąt dziewięć centów. Normalnie one kosztują dużo więcej, ale data ważności była do dwudziestego piątego stycznia, ale to nic. One, wiecie, czekolada to jest dobra. Z takich nowości dla mnie Inka miodowa.
Emilce też wzięłam jakiś dla dzieci ketchup, nigdy go nie próbowałam. Zupki chińskie, kasza gryczana, mąki królewskie, one są najlepsze. Wiecie, na co miałam ochotę? Na śledzie. Dawno nie jedliśmy takich śledzi. Tutaj jakieś chili wzięłam i one dziewięć dolarów taki słoiczek kosztuje. Ale sobie zjemy. E, Mikusie Emilce. Wzięłam jakąś no, nowość, nie wiem, to nie jest chyba polskie, to jest jakaś chałwa. I nowość dla mnie to są też takie marynaty barbecue. One trzy pięćdziesiąt kosztują. Zobaczymy, co z tego będzie. Mam żeberka, więc chyba żeberka w tym zrobię. Albo karkówkę. E, następnie te ogórki już Wam mówiłam, one są naprawdę bardzo dobre. Ja nie wiem w ogóle, czy one są w Polsce, czy one są tutaj robione. Zaraz zobaczę szybko kod. Nie, nie są, nie jest kod polski, ale jeżeli są w Polsce, to naprawdę są najlepsze w musztardzie te. Pycha są. E, baranek, jakieś olejki, e, serki. Co tutaj? Kakao, Lubella. Nową herbatę wzięłam, borówkową z kwiatem chabru. Zaraz sobie wypróbuję. No i tutaj jakieś chrupki. O, wiecie co jest pyszne? Warzywa na patelnię wzięłam z Hortex. Jak kiedyś byłam w Polsce na wakacjach i się odchudzałam, bardzo dużo je jadłam i one mi smakowały. No i tutaj jakieś galaretki, przyprawy. Emilia znalazła dla mnie też nowość. Galaretka przezroczysta, winogronowa, czekolady na zapasie. Tak mniej więcej.
Mommy, can I have
Co? Możesz, otwórz. No ja też chcę spróbować arbuzowy chupa chups. I o, arbuzowy jakieś hity. Też dla mnie nowość. W ogóle wiecie. Ja, my tutaj jesteśmy bardzo rzadko w tych polskich sklepach, także no tak dużo produktów to ja już nie znam tych, co nowe są.
Me too. Can you please open it?
Open? Yes. Otworzymy, spróbujemy.
Watch out, it.
A, dam radę? Jedną ręką? Czekajcie. No pewka, że mama da radę.
Let me try.
Chcesz z puszki? Czekaj, słomkę ci dam. Emilia robi test chupa chups arbuzowy.
Rose?
Próbuj. Bąbelki. Dobra. Okej. Tutaj zobaczcie, co się stało. Mój kwiatek już idzie out do ogródka. Emilka tutaj kukurydzę je, a ja otworzyłam... Co otworzyłam herbatę tą borówkową z kwiatem chabru. I jest tak złączone są saszetki, więc nie wiem, czy ja powinnam ją na pół, czy nie. Nie wiem. Chyba tak. Dobra, wezmę na pół. Albo nie, wezmę dwie, bo ja lubię, żeby była mocniejsza. I zaraz zobaczymy, jak będzie smakowała. Postaram się nie siorbnąć. <laughs>
<laughs>
Mm, taka sobie.
Taka sobie. Mm, owocowa. Mm, mm, mm. Nie kupiłabym kolejnym razem. Po prostu. Nie wiem, coś mi tutaj tak dziwny smak jest. Na pewno to nie jest borówka. Nie wiem, jak smakują chabry, bo nigdy nie jadłam. Nie wiem. Taka sobie. Tak. trzy na dziesięć, jak dla mnie. Mhm. Dobra. Założyłam już moją podomkę. Emilka tutaj jest. Zjadła kukurydzę. Będziemy teraz robiły chleb. Ja będę go robiła z przepisu tego, który jest na opakowaniu tego zakwasu. Zaraz ściągam wagę i wyliczę sobie wszystko co do grama. I nie ma dzisiaj opcji, żeby nie wyszło. Ma półtorej godziny wyrastać w garnku. Ja będę go piekła w tym żeliwnym, który mam. Mam taką foremkę mniejszą, ale ja spróbuję go włożyć do garnka. Nie mam tylko żadnych ziaren. I zobaczymy, co z tego wyjdzie, nie, Kici?
Did a freak that they are.
You farted?
I'm seriously. Ah.
Półtorej godziny teraz czekam i trzeba mieć wiarę i nadzieję, że wyjdzie. O, co to jest? Przyprawa jakaś, saszetka z przyprawą. Pierwszy raz coś takiego widzę. Obiad dzisiaj taki o. Wczoraj usmażyłam wieczorem kotlety schabowe. Musiałam to zrobić, bo wyciągnęłam mięso z zamrażarki, a nie byłyby dobre już dzisiaj, więc wczoraj usmażyłam, więc je podsmażę i warzywa na patelnię. I będzie w sam raz. A jeszcze słuchajcie, co do takiego rozmrożonego mięsa, to wam powiem, że kiedyś mieliśmy kurczaka, którego ja wyciągnęłam dzień wcześniej, on już był rozmrożony, włożyłam go do lodówki i przygotowałam go kolejnego dnia. I to był pierwszy i ostatni raz, jak tak zrobiłam, że rozmrożone mięso nie usmażyłam, nie ugotowałam w ogóle od razu, tylko zostawiłam jeszcze w lodówce. Tak się rozchorowaliśmy i całe szczęście, że Emilia wtedy tego nie jadła. Nie wiem dlaczego, ale ona nie chciała wtedy jeść tego kurczaka w ogóle, także ją to ominęło, ale ja i Jurek, no już wiecie, bez zbędnych szczegółów, ale to był pierwszy i ostatni raz, jak tak zrobiłam z mięsem. Dlatego tak jak wczoraj rozmroziłam te kotlety, bo miałam robić, ale później miałam jakiś inny plan jednak na obiad, to postanowiłam, że je muszę usmażyć wieczorem albo idą do kosza, więc no wiadomo, że do kosza nie. Dlatego usmażyłam, ale Te warzywa to jakieś takie dziwne. Ładnie pachną, ale grzyby są w nich. I Jurek nie zje. Więcej dla mnie. Szczerze wam powiem, że ja mam taką ochotę dzisiaj na drzemkę, że upiekę ten chleb, a w ogóle zaraz zobaczymy, jak on mi wyrósł, bo nie sprawdzałam. Upiekę ten chleb i chyba się położę na trochę. Jest dopiero pierwsza czterdzieści, a my za to, że mieliśmy taką wczesną pobudkę, to po prostu dzisiaj nam będzie taki długi dzień się wlekł, bo już i dwa sklepy z zakupy zrobiliśmy i obiad. No obiad to w sumie prawie można nie liczyć. I chleb. Sąsiada w oknie zobaczyłam. No i ten, wiecie, to jest ogólnie tutaj to jest tak średnio, bo domy są tak jeden koło drugiego, to można się oglądać. Herbatę męczę. Jakoś mi ona w ogóle nie smakuje. Taka mm, galaretkę z Emilą zrobiłyśmy. I jeszcze chciałam wam pokazać, wiecie co? Zobaczcie, jak mi pięknie rozkwitł hiacynt. Ale pachnie i przez jedną noc tak się rozwinął. Jedną noc. Wycieram stół, bo będziemy jeść dzisiaj przy stole, a kot mi po stole chodzi.
No i co?
Ale takie są koty. Jeżeli ktoś mówi, że nie wpuściłby kota na stół, no to super, ale no koty to są koty. Wyjdziecie z domu i tak wam wejdą na stół. Pod waszą nieobecność. To, że przy was nie wchodzą, nie znaczy, że później nie wchodzą, nie?
Naprawdę?
No tak. Ona miała taką fazę, że na przykład wchodziła na wyspę w kuchni, teraz w ogóle przestała, teraz tylko o tutaj na stół, ale no to jaki problem? Wytrę?
Mieszka na wyspie.
Mieszka. Co? Co? A, no, także wiecie, jest co jest. Kot w domu. Chwila prawdy, zobaczymy, jak mój chleb wyrósł. Czy wyrósł w ogóle? O, coś... Ups. Coś urosło, nie? Ale czy podwoił swoją objętość, Jerzy? Jak myślisz, tak?
Tak.
Podwoił?
Tak.
Musiałabym zobaczyć później na ten, ale no spoko nawet wygląda, ale w ogóle nie widać moich e, tych nacięć, chyba że jak się upiecze. Nie wiem, ziarenkami powinnam go posmarować, ale nie mam niczym. Raczej posypać. Nie mamy nic, nie? Migdały mamy, ale to chyba nie. Okej, dobra. Czekam, aż mi się piekarnik rozgrzeje. dwieście dwadzieścia stopni na piętnaście minut, a później sto osiemdziesiąt przez pół godziny powinno być.
Ja teraz przy piekarniku będę siedziała i czekam piętnaście minut, trzymam kciuki, żeby nic się tutaj złego nie zadziało i żeby fajnie mi się wypiekł i jeszcze może trochę urósł. Ale wiecie co, przypomniało mi się, jak byłam mała i moja babcia piekła chleb. No to pamiętam, że u nas była taka wielka gdzieś misa, to znaczy misa, nie wiem co to było, no ale takie plastikowe, taka naprawdę gigantyczna, od ziemi gdzieś dotąd mniej więcej. I babcia zawsze ten chleb rozszczyniała na noc i on przez noc całą rósł i dopiero nad ranem wkładała go do blach i piekła w piecu i to było zawsze, nie wiem ile, ale zawsze dużo blach tego chleba robiła i zanim włożyła ten chleb do pieca, to moja babcia Jurek przyszedł. Mhm. Robiła zawsze krzyż nad każdym bochenkiem. No. Także tak chciałam powiedzieć, że tak kiedyś ten i, no, i pamiętam do tej pory smak tego chleba. Jerry, z kanapy wstawaj, chleb się upiekł, idziemy próbować.
Idźcie, idźcie.
No chodź ty też.
Ja nie chcę, dopiero się najadłem.
Nie chcesz spróbować mojego chlebka? No właśnie.
Na razie nie chcę, później zjem.
No to nie. Nie wiesz, co tracisz. W ogóle jakoś tak dziwnie wygląda. No go w rękę, może się nie oparzę, ale nie mam do niego co, mm, jakichś specjalnych nadziei. Nie wiem, co, co poszło znowu chyba coś nie tak. Ała. Uk- ała. Ukroimy i zobaczymy. Dobra, kroimy. Ja kroję. Moja babcia kiedyś jeszcze, wiecie co robiła? Zawsze puk, puk, ale nie wiem po co to było, ale pukała w chleb. No. Tutaj słychać jakieś echo. To nie wiem, czy dobrze, ale zobaczcie. No taki płaski, niewypieczony. <laughs> No okej. Ale może? Ej, chyba dobrze wygląda. Ja się nie znam. Nie wiem. No na pewno jest za płaski i w ogóle, ale ładnie pachnie. Mm, w smaku jest dobry. To dobrze, będzie do śledzia.
We just laugh at the secret we can't hide. For the first time, Cinderella's staying out past midnight. Your lips press soft against my shoulder. It's not forever. It's just a moment we can smile at.
W przybliżeniu tak wygląda pokrojony chlebek. Wszystkie wskazówki mile widziane, bo chcę się w końcu nauczyć piec chleb. Nie jest taki zły. Nawet jest dobry w smaku, w ogóle jest mięciutki i tak dalej. Skórka jest chrupiąca, ale bym spodziewała się, że będzie większy troszkę. Jednak. Trochę wyżej postawiłam, to będzie dzisiaj...
Serio?
No. Ale widzisz, postawiłam wyżej i nadal cię nie jest widać.
O tak o, ty, bo ty... Nie, bo to nie chodzi o to, tylko ty musisz o tak o.
Mhm. No ale co ty mnie, tak jest tylko kawałeczek. Ja nie...
No ale popatrz, stój, puść.
Mhm.
Wyluzuj, nie ekscytuj się tak. Patrz. Widzisz, jak fajnie. Co miałczaku?
Better. Bo ja jestem taka mała do ciebie teraz.
Dobrze, nie bij mi butelki, bo rozleję wszędzie.
Okej, dobra. Jurek jest taki zorganizowany, że się przygotowuje już na następny dzień, na poranek, na niedzielę.
Tak jest. I Małgosi też przygotowuję na noc.
Wodę, bo ja wstaję w nocy, jak mi nie zrobi i wypijam jego i później <laughs> Jurek się rano denerwuje, że wypiłam jego wodę.
Tak jest.
No a mnie tak suszy ostatnio w nocy. Nie, tej nocy nie piłam chyba nawet wcale tak, ale przez trzy ostatnie noce to mu non-stop wodę, ale byłam na tyle łaskawa, że zostawiałam ci łyczka, <laughs> łyczka w butelce.
Co mi z bułeczka takiego, to jest pół litra na raz. Pół litra.
Bo
Cała butelka wody powinna pójść na raz.
ja tak przez noc wypijam całą, ale to ja to lubię z sokiem.
Albo na dwa razy.
Jurek pije zwykłą, ale mi na przykład zwykła to nie przejdzie, chyba że z cytryną.
Małgosiu, proszę cię. Mhm.
Chyba że kupiłbyś mi kubek Stanley.
Tak. Dlatego wiecznie odwodniona jesteś. Suszy cię non stop.
Stop. Don't say that. Dobra, w następnym filmie widzimy się.
Kiedy?
Słuchajcie, chciałam jeszcze pokazać, o tu, tu, tu. Jest Inka. Robiłam tą Inkę i dopiero ją piłam, zakrztusiłam się nią jak nie wiem co. Będzie w bloopersie. Będzie w bloopersie, bo akurat wtedy zaczęłam nagrywać i tak nagle ten.
Nice.
<laughs> Ale powiem wam, że ta miodowa jest po prostu dziesięć na dziesięć, jest najlepszą Inką, jaką piłam. A jest drugą Inką, jaką piłam, bo piłam tylko zwykłą, ale jest przepyszna. O taka powinna być do ciebie, widzisz?
Nie widzę.
O tak, a nie tak.
Jeżeli, jeżeli coś nie jest dziesięć na dziesięć, to Małgorzata nawet nie komentuje. Nawet jak jest dziewięć na dziesięć, zauważyliście? Wszystko. Krispy Kreme donaty, pączki dziesięć na dziesięć. Kawunia dziesięć na dziesięć.
No.
Jest. Dla ciebie, Małgosiu.
Dziękuję. Coś było dzisiaj trzy na dziesięć. Herbata. Skomentowałam, że jest trzy na dziesięć.
O tak? To nie słyszałem.
Tak. No bo byłeś zajęty leżeniem na kanapie pewnie.
No, pewnie tak. Ale dzisiaj miałem dzień. Mm.
Ja też miałam dobry dzień. Dobra, okej, koniec.
No, dobra.
Idziemy spać.
Okej.
Dziękujemy wszystkim za oglądanie. Życzymy wam pięknej nocy, dobrego dnia.
Tak.
W następnym filmie widzimy się już niebawem.
Tak jest.
Mm. You grabbed my hand and dragged me to your room. My heart.